Siema, Apogea przedłuża o kolejne dwa tygodnie playtesty, może ktoś z was zdecyduje się wziąć udział, dlatego pomyślałem, że nagram ten film, aby ułatwić wam początek gry. dziesięć przydatnych porad dla nowych graczy Apogea. Pierwszy. Nie jedz samego sera. Gotowanie to bardzo ważny aspekt gry. Wykorzystaj składniki do gotowania potraw. Grzyby, mięso, ryby, ser czy na przykład czosnek łącz w misce z wodą, aby powstały pełnowartościowe posiłki. Otrzymasz dodatkowe bonusy oraz znacznie wydłużysz czas ich trwania. Zwykłe miski kupuj u Mabel Basil. Napełniaj wodą ze studni, dorzuć składnik, no i smacznego. Dwa. Od początku zbieraj produkty upuszczone z potworów. Na przykład szczurzy ogon to pięć złota, a uwierz chwilę czasu i będziesz miał ich dwadzieścia. Szlam, wingsy, to wszystko hajs. Nawet puste potiony można sprzedać. Jednak zwracaj uwagę na wagę. Na przykład grzybie kapelusze są bardzo ciężkie, a kosztują tylko jeden złota. Trzeba mieć sporo udźwigu i determinacji, żeby zanieść je na bagna i sprzedać. Trzy. Nie wszystkie produkty są podświetlane od razu u sprzedawcy, ale nadal możesz je sprzedać. Odkrywaj, na co skusi się konkretny N P C. Jeśli dropniesz popsuty pierścień z goblina, na początku możesz uznać, że jest bezwartościowy, a tak naprawdę kosztuje piętnaście złota. Wymuś chęć sprzedaży przedmiotu u Matiego w sklepie, a zobaczysz, oczka mu się zaświecą. To są playtesty, jest jeszcze dużo rzeczy do odkrycia. cztery. To nie Tibia, choć gra jest bardzo podobna, ale tu mamy trzy D, co za tym idzie. Rotuj kamerę. Serio, przegapisz mnóstwo przejść i miejscówek, jeśli nie będziesz tego robił. Zmieniaj perspektywę. Poza tym wykorzystuj lewy przycisk myszy do movementu. Autotracking to dobry sposób do odnajdywania drogi w nieprzyjaznym, gęstym terenie. Klikaj często, ponieważ tick serwera zrywa auto-movement. pięć. Już na początku ustawiaj loot filtr, abyś z automatu nie podnosił niechcianych rzeczy. Klikając Control na item, wciąż trzymaj Alt, aby odkryć moim zdaniem zbyt ukryte menu loot filtra. W menu wybierz loot filtr i koniecznie wybierz jakość przedmiotów, który chcesz olać, a na którym ci zależy. Przecież nie chcesz przegapić legendarnej jakości przedmiotu, nawet pochodni. Niezły flex do domku, a może jest potrzebna do któregoś questa, kto wie. sześć. Crafting. Przedmioty mają pięć stopni jakości. Zwykły, niezwykły, rzadki, epicki i właśnie legendarny. Możesz oczywiście mieć to szczęście, którego ja nie mam i wydropić najlepsze przedmioty, ale również... Kuźwa! Ale możesz również pomóc szczęściu i połączyć dwa przedmioty tej samej jakości u kowala, aby otrzymać jeden wyższej. Do tego potrzebujesz również metalu. Zwykłe żelazo, jedna sztuka do przedmiotów zwykłych. Niezwykłe potrzebują już dwie sztabki cyny, które kupisz u kowala za farmą poza miastem. Na mój stan wiedzy na dzień dzisiejszy stali nie kupisz. Dropi z diggerów, a będziesz potrzebował aż trzy sztabki dla przedmiotów rzadkich. Uwaga! Podczas używania kowadła wylosuje się jedna z trzech opcji. Ulepszysz przedmiot do wyższej jakości, popsujesz jeden przedmiot, popsujesz dwa przedmioty. Zawsze stracisz sztabki metalu.
Poza ekwipunkiem oraz bronią możesz ulepszać również przedmioty użytkowe, na przykład łopaty, liny, aby obniżyć ich wagę w plecaku, runy, aby zwiększyć ich moc, ale na przykład również torby i plecaki. siedem. Niestety na ten moment okno handlu jest mało intuicyjne i słabo to działa. Musisz sam czuwać nad tym, czy ktoś wystawił przedmiot, który chcesz kupić. Dostajesz jedynie małe powiadomienie w formie wykrzyknika, gdy ktoś wystawi przedmiot do sprzedaży. Ponadto, jeśli zgłosisz chęć zakupu, również musisz czuwać nad tym, czy akurat ktoś do ciebie nie wysłał wiadomości z ofertą. Jest to średnio zorganizowane, no ale do ogarnięcia. osiem. W Apogea pierwsza w nocy to bardzo ważna godzina. W miastach, karawanach oraz na mapach pojawiają się cyklicznie bossowie. Nie polecam próbować samemu pokonywać bossów, aczkolwiek polecam brać udział w pokonywaniu ich. Wystarczy raz uderzyć, aby odebrać nagrodę gwarantowaną. Ale wiadomo, im większy twój udział, tym większa szansa na lepsze przedmioty oraz więcej expa. Żeby sprawdzić godzinę w grze, potrzebujesz zegarka. Zegarek możesz kupić u N P C, dostać z questa lub podejrzeć godzinę z zalady oraz sprawdzić czas na kamieniu w mieście. Uważaj, noc to nie tylko czas bossów. Na przykład w mieście na pustyni z kryjówek wychodzą kultyści, którzy są w stanie łatwo zgasić niedoświadczonego gracza. Poza tym na ekspowiskach pojawiają się dodatkowe potwory. dziewięć. Nie bój się eksplorować na niskich levelach. Odkrywaj miejscówki i ucz się świata od początku gry. W razie śmierci stracisz dziesięć procent expa z całości, a więc na niskim levelu śmierć nie boli tak mocno, jak po kilkunastu godzinach grindu na wysokim levelu. dziesięć. A co z przedmiotami upuszczonymi przez potwory, których żaden N P C nie chce tknąć palcem? Też są potrzebne. Po co? Po outfity. Na przykład sto Plia Fingers do stroju zabójcy, sto skóry, aby otrzymać outfit rycka, papier i tkanina, aby zmienić wygląd maga. Jeśli spodoba wam się ten film, stworzę kolejny z zaawansowanymi wskazówkami w grze. Jestem początkującym twórcą i jeśli chciałbyś wspierać rozwój tego kanału, to ty już wiesz najlepiej co zrobić. Dzięki i do zobaczenia na streamkach oraz kolejnych filmach.